Przestań, to nie jesteś moim przyjacielem!
Palion, nie możesz iść.
Nie jesteś moim przyjacielem!
Co ty powiedziałeś?
Odejdź!
Co ty powiedziałeś?
Nie jesteś moim przyjacielem! Właśnie!
Co ty powiedziałeś?
Halo!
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 Co jest? Gość, przedstaw się, przedstaw się.
Ja jestem Palion, ale jak chcesz, to mów mi Ogór. Ja lubię zielony kolor. Piętami tego od Dobra, czyli to jest prezent. Czy to ma być prezent przez to, że...
Siemano kolano, z tej strony Wojano i Paliano.
Siema! Siema! No witam!
Siema.
Budowa, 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 budowa.
Budowa Team Paliano, budowlano. W końcu, kiedy mamy sojusz, możemy się zabrać za nowe rzeczy na Wojanowicach. I dzisiaj mojego burgiera, co to jest, kurde? <laughs> Ej, ja nawet drewna nie wykorzystałem żadnego, dobra, cyk, cyk, o proszę, trochę drewienka. Ej, nie, co to jest? A, <laughs> co? Ej, co?
Widzowie, muszę wam przekazać ważną informację. Tojt nie jest już moim przyjacielem.